Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj odcinek z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, z no, tej najnowszej oczywiście dwa tysiące szesnaście siedemnaście. No i dzisiaj mam do zaprezentowania Wam e, starter angielski, starter pack. Taki starter mogliście też e, widzieć u, na kanale Łukasza. Jeśli nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. Łukasz Musioł prezentował właśnie taki album. Jest to album, tak jak już powiedziałem, angielski, zawierający dwie saszetki dziewięciokartkowe, tak, dziewięciokartowe, <laughs> przepraszam. To jest tak zawsze w angielskich wygląda przeważnie sytuacja właśnie, że mają te mega boosterki i jedna karta limitowana plus album. Także zresztą tutaj możecie zauważyć, zawiera kartę do gry, znaczy planszę do gry, album i osiemnaście kart plus limited edition card, czyli dwie saszetki i karta limitowana. No i kolejny album do kolekcji nam skoczy. Album standardowy, więc nie będziemy tutaj go otwierać nawet, bo to wszyscy już mają. A, tu jakaś broszurka. To jest ta informacja o grze. Tu jest właśnie ta plansza do gry. Tak to wygląda. No i to, co nas najbardziej interesuje, czyli dwie saszetki i i i nie ma. Uuu. Chyba że jest gdzieś tutaj. Może gdzieś zaginęła. A może wałek. Dawno wałka nie było. No wałek, wałek, moi drodzy. No ale cóż, i tak czasem bywa. I tak czasem bywa. Życie. Lecimy dalej. Nie będę się tutaj... No nie ma tej limitki. Nie będę się tutaj pruł. No i masz tutaj dwie karty. No ale bez tej limity, no to jakaś masakra, naprawdę. Dobra, lecimy. dziewięć. I mamy tak, mamy Messiego.
I mamy logo Ajaxu, czyli w tych dziewięciokartowych saszetkach są dwie karty specjalne. No i tutaj ten. Na szczęście z tego co wiem, to w tych yy, i tak bym miał powtórkę tej limitki, więc no ale liczy się sam fakt, że zostałem zrobiony w konia. I tutaj mamy, uuu, ale przynajmniej mamy yy, Diego Simeone, karta rare. No i tutaj jeszcze fansik Van Persie. I reszta to będą karty bazowe. No wszystko fajnie, naprawdę fajnie. Gdyby była ta karta limitowana. Niestety nie ma jej. No trudno. Także z tego miejsca Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.